To, co tutaj widzicie, to jest zimna lorka. Jaka zimna? Ano, z zimnej wojny. Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście Hincul i zanim rozpracujemy lorkę, chciałbym wam powiedzieć kilka szczegółów na temat tego czołgu. Jest to oczywiście nowy czołg na zimnej wojnie, pierwsza era. I szczerze powiem, jestem mile zaskoczony. Dlaczego? Ano dlatego, że wydaje mi się, że ten pojazd jest dużo, dużo lepszy od Batchata, który również jest na tej samej erze. A dlaczego tak uważam? Zaraz to wam nawet zademonstruję w bitwie. Dodatkowo powiedzmy sobie kilka słów na temat działa tego pojazdu, bo tutaj mamy do wyboru dwa rodzaje dział. A jakie to są działa? Ano mamy działo 90, ewentualnie działo 100 mm. I jakie są różnice? Tak jak tutaj widzicie na ekranie, jest kilka szczegółów. Patrzymy najpierw na działo 90 mm. Na co tutaj musimy zwrócić uwagę? Słuchajcie, jeśli chodzi o uszkodzenia na minutę, na tym dziale jesteśmy w stanie zrobić 2,5 tysiąca, dokładnie 2561, ale czas przeładowania jest dużo, dużo krótszy, bo 22 sekundy z małym ogonkiem. Tak więc szybkostrzelność jest lepsza, uszkodzenia są słabsze, bo tylko 240 na strzał. Jeśli chodzi o działo 100 mm, tutaj mamy większe uszkodzenia na minutę, 2637. Za to czas przeładowania wynosi aż 27, powiedzmy, no 27 sekund. Tak więc coś za coś, ale uszkodzenia mamy 300, a nie 240 na strzał. Wybór jest moim zdaniem prosty. Dlaczego? Dlatego, że jednak chyba wolę mieć większe uszkodzenia na minutę. Dodatkowo, jeżeli popatrzymy na kolejnego screena, jeśli chodzi o działo 90 mm, prędkość pocisku jest gorsza od tych pocisków, które posiadamy na dziale 100 mm. Prędkość pocisku na dziale 90 mm to jest 1163. A jeśli chodzi o działo 100 mm, prędkość tego pocisku drugiego, bo to jest podkalibrowy, drugi podkalibrowy, bo mamy dwa pociski podkalibrowe i tutaj mamy, słuchajcie, 1250, tak więc coś za coś. Musicie sobie sami wybrać, co wolicie po prostu, jakie działo wolicie wybrać. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Byłem mile naprawdę zaskoczony, jak pojazd się porusza.
Pojazd jeździ aż 72 km na godzinę, tak więc bardzo dobrze. Do tyłu na wsteku aż 28 km, tak więc naprawdę tutaj parametry są niezłe. Co jeszcze możemy powiedzieć na temat tego pojazdu? Penetracja na tym dziale, o dziwo, 100 mm jest gorsza niż na dziale 90 mm. Na dziale 90 mm penetrację mamy, słuchajcie, 248, 320. Jeśli chodzi o działo 100 mm, mamy 242, 276. Tak więc tutaj, słuchajcie, no wybór musi należeć do Was. Ja wybrałem działo 100 mm i teraz Wam zaprezentuję, jak ono się spisuje. Bitwa na mapie Przesmyk Skorpiona, dawno niewidziana mapa. I co jeszcze możemy powiedzieć na temat tego czołgu? Jest owszem dużo większy niż na przykład Batchat, ale bardziej przyjemniejszy, dlatego że wieża jest osadzona z przodu i bardziej gramy tym czołgiem, tak jak standardowym pojazdem znanym powiedzmy z innych drzewek i tak dalej, tak? Nie mamy wieży osadzonej z tyłu i to nam jakoś nie sprawia problemu, tak? Standardowo bardziej podchodzimy do tego. Ale opuszczanie działa jest to minus 8 stopni. Czas skupiania 2,5 sekundy bez żadnych bajerów. To oczywiście możemy sobie poprawić. Celność 0,36, tak więc nie jest źle. Bardzo mile byłem zaskoczony. Zobaczcie, jak ten czołg jeździ, jak wariat, naprawdę jak wariat, uwierzcie mi. Tutaj naprawdę ta mobilność jest znakomita. Jeżeli chodzi o konie, mamy 980. Ilość koni na tonę 25 koni na tonę, tak więc jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. 6 pocisków w magazynie, tak więc jest z czym powalczyć. Pomiędzy pociskami jeszcze na to musimy zwrócić uwagę. Słuchajcie, pomiędzy pociskami mamy 2 sekundy 73, tak żebyśmy byli dokładni. Nie mamy 3 sekund, mamy 2,73. Dobra, są to pierwsze potyczki tym pojazdem. Szczerze powiem, kurczę, myślałem, że Batchat będzie dużo, dużo lepszy. Moim zdaniem Batchat troszeczkę traci z tego względu, że jednak ta alfa na tym działku 90 mm, wydawało mi się, że ona będzie robiła naprawdę niezłe wyniki, a tak nie jest. Ciężko mi jest osiągnąć, nie wiem, może przez to, że no tych pojazdów bardzo dużo jest i ciężko się gra na chwilę obecną, to może się zmieni za kilka tygodni, gdzie gracze nie będą ekspić tych pojazdów tak dużo i ich będzie mniej i wtedy tym Batchatem możemy coś tam więcej naskubać, ale największy problem, jaki ja miałem, to taki, że Po pierwsze, wolniejsze, dużo wolniejsze są pociski na Batchacie niż na Lorce, to jest raz. Druga sprawa, te uszkodzenia 240 na strzał, jednak powiem wam, że ciężko jest osiągnąć wynik, nawet te 5000 zrobić na nim. No trzeba się naprawdę sporo, sporo napracować. No i oczywiście dzisiejsze warunki do takiego pojazdu nie są zbyt dobre, dlatego że w większości mamy jednak pojazdy premiowane, które posiadają dobre opuszczanie działa, a na Batchacie no niestety nie mamy tego komfortu, dlatego że tam opuszczanie działa jest tylko minus 6 stopni. Wieża jest osadzona z tyłu, no i dlatego tak to wygląda, a nie inaczej. Dobra, przeładunek tutaj 27 sekund na tym działku. No powiem wam, że tak, tutaj będzie dość ciekawa bitwa, dlatego że no gościu tutaj, który ze mną gra w drużynie M103, też zrobi dobrą robotę, że nie zginie, tak? Pociski w porównaniu Batchat Lorka dużo, dużo lepsza prędkość. Na papierze może jakoś to nie wygląda nie wiadomo jak, ale w rzeczywistości jak gramy, to naprawdę czuć to. Te pociski są dużo, dużo lepsze. Ja jestem przyzwyczajony do Batchata z drugiej wojny i tam pojazd świetnie się spisuje. No uszkodzenia też ma dużo większe, tak? 240 a 390 to jest bardzo duża różnica. No i na drugiej wojnie Batchat jednak nie musi się jakoś tam mocno, nie wiem, bać o to, że zostanie mocno zaraz wyspotowany. Tutaj jednak widzimy te pojazdy i takim Batchatem, no gdzieś jak staniemy w krzaku, to nas widać, tak? Powiedzmy sobie szczerze, to nas widać. Na drugiej wojnie nie ma tego True Vision i jest łatwiej grać tym pojazdem. 10 do 13 przegrywam, ale to nie szkodzi. Powiem wam, że magazynki to jest naprawdę bardzo, bardzo trudny przeciwnik. Musicie na te pojazdy uważać, a szczególnie jaki jest ich dużo w bitwach. Dobra, ładne ramowanie. No i tutaj właśnie ten gościu w tej M103, on tak będzie sobie koczował w tym miejscu, ale swoje będzie robił. Ja mniej więcej będę ogarniał resztę. Nie wiem, jak prezentuje się ten kolejny pojazd francuski, bo mamy ich aż 3 sztuki. Jest Batchat, jest Lorka, no i jest jeszcze AMX, ten 30A, czy 30A coś tam chyba. Gdzie no tam mi najbardziej nie odpowiadają pociski drugie, są to burzaki. Pierwsze to chyba są APCR-y czy APki, a tamte <laughs> burzaki jako drugie z penetracją chyba 105 mm, uszkodzenia są dobre, bo tam jest chyba 480, coś koło tego. No ale tak naprawdę słuchajcie, kto używa burzaków na zimnej wojnie? Chociaż tu może na niektóre miękkie pojazdy, tak jak lodówki, no to te burzaki może by się jakoś sprawdziły.
Ale pojazd jest niesamowicie żwawy. Bardzo szybko osiąga swoją prędkość maksymalną. 8 do 11 cały czas przegrywamy. Tamta druga flanka zaczyna nam padać i na to muszę zwrócić uwagę, ale chciałbym tutaj tą flankę chociaż troszeczkę jeszcze bardziej osłabić. Dobra, zobaczmy, przymierzmy. Nie jest to łatwa decyzja, grając magazynkiem, właśnie takie cele, tak jak przed chwilą mieliśmy, czy nam wejdzie, czy nam nie wejdzie. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy magazynkiem i zmarnowanie pocisków, no to później wiadomo, musimy ładować, przeładowywać i ten czas tracić, tak? Dobra, tutaj gościa złapałem na gęsi, ale czy się uda go skończyć? Nie, nie, dobra, nie będę próbował. Zaraz nam wyjadą na plecy, a w sumie już to robią i chciałem to w miarę szybko ogarnąć. Co z wyposażenia? Ja tutaj dałem jeszcze chyba dodatkowo turbinę i ta prędkość jest jeszcze wyższa. Ja mam chyba razem 78, prawie 78, jakoś tak. I dałem stabilizator i chyba wentylacja, o ile dobrze pamiętam. No bo dosyłacza nie możemy dać. Dobra, teraz go złapałem na gęsi. No i dajmy. Wejdzie. Weszło ładnie, dobra. Dobra, ta flanka troszeczkę jest wyczyszczona i mam nadzieję, że nie będą raszować. A teraz możemy skupić się spokojnie na tym, co jest z tyłu. I szczerze powiem, na batczacie ciężko mi jest naprawdę ogarnąć te 5000 uszkodzeń. Tak raczej łapię około 4 i to już jest to wszystko, co mogę na tę chwilę osiągnąć. Ale mówię, to też się równa z tym, że tych batchatów jest bardzo dużo w bitwach i ciężko się gra. No bo możemy szybko zginąć, jak wyjedzie na nas 2-3 sztuki. Dobra, pod delikatnym kątem chciałbym go złapać, kurczę. On ma uszkodzenia 240, my mamy uszkodzenia... No i szybciej strzelamy pomiędzy pociskami chyba, tak mi się wydaje, tak jest. Uszkodzenia mamy 300, tak więc jest to też również spora różnica. 240 a 300. Dobra, tu było ogarnięte, 4 do 7. Dzisiaj jeszcze będzie jeden materiał z giveawayem, bo mam giveawaya oczywiście dla Was. Giveaway będzie trwał około 10 dni. Dzisiaj już jest 13, tak więc chciałbym to mniej więcej tak do 24, o może 11 dni. Ale fajne nagrody, tak więc zapraszam. Później będzie materiał właśnie z giveawaya. A na chwilę obecną chciałem zrobić właśnie taką informującą Was bitwę na naprawdę zacnym pojeździe. Ta lorka mi się bardzo podoba.
Zobaczcie, żwawy pojazd, tą prędkość czuć, no naprawdę szybko się bardzo rozpędza ta machineria. Żeby była taka lorka na drugiej wojnie, to podejrzewam, że ona by zrobiła większą furorę. Bo oczywiście też na drugiej wojnie mamy lorkę. Ale aż tak przyjemnie mi się nią akurat nie gra. No też dodatkowo na drugiej wojnie na dziesiątkach jednak jak gramy, o to jest dziewiątka, jak gramy na dziesiątkach, to te pojazdy są potężne. Tutaj jednak one są bardziej zbalansowane, jeśli chodzi o tą pierwszą erę. Można powiedzieć, że tutaj ten pojazd stanowi nie poziom dziewiąty, a dziesiąty, bo nie mamy takich jakichś mocno grubych przeciwników. Tak jak to jest na przykład na drugiej wojnie i te dziesiątki są potężne w porównaniu do tej dziewiątki. Dobra, jest gościu. Pomoże mi ten w tej M103. Okej. Ups. Dobra, mamy go na gęsi. Okej, super, pomógł. 3 do 5, powoli, powoli wyciągamy. Ale ciągle jeszcze z tyłu tutaj powinny się pojawić pojazdy. Dobra, już jeden jest. Ja jestem na przeładunku. Oby mi tylko nie zginął. Dobra, z tym typem to sobie poradzi. Dobra, poradził sobie. Jest ok. Ja jestem załadowany, tak więc spokojnie mogę nawet przyjąć coś na siebie. Nie ma już jakichś takich mocnych czołgów, tak jak lodówka, że mogłaby mnie zdjąć. Jest Conway chyba, tak? Conway to był? Jeśli chodzi o niszczarki. Dobra, jest. Ok, nie ma Conwaya. Tutaj mam z tyłu za sobą coś. Aha, Batchat, ups. Dobra. Jeszcze jeden. No, jeśli chodzi o pancerz, słuchajcie, tutaj na tym pojeździe naprawdę nie możemy spodziewać się nie wiadomo czego. Tam jest Patton i ja jestem na hita dla tego czołgu, tak więc muszę go próbować albo objechać, jeszcze Centurion został, albo zagrać na dystans, chociaż nie wiem, gdzie jest Centurion. I dodatkowo jeszcze oddalę się, dlatego że włączyłem właśnie naprawiaczkę i coś tam jeszcze hapsa sobie ogarniemy. Do 300 nam dojdzie. Tak, już mam ponad 300.
Tak więc zamiast racji, bo również ten przeładunek byłby krótszy, gdybyśmy wozili rację, ale ja zamiast racji wybrałem naprawiaczkę. Ten centek raczej nie powinien mnie skończyć na hita. Jego uszkodzenia są chyba mniejsze. Tym bardziej, że gościu widzę nie ogarnia totalnie. No i dobra. Tak więc słuchajcie, kurczę, pojazd groźny, jest naprawdę groźny. Na pierwszej erze bardzo przyjemnie nim się gra. Dodatkowo teraz tych pojazdów jest bardzo dużo, tak więc trzeba uważać. Za jakiś czas to się trochę uspokoi, wyrówna i takim pojazdem można będzie nieźle zapolować. Tak więc taka zimna lorka pojawiła się na zimnej wojnie. Uważajcie na nią, bo jest to groźna maszyna. Z mojej strony to wszystko. Niedługo zapraszam na giveawaya. Trzymajcie się. Hej!